Prawdziwy egzystencjalny problem pierwszego świata, którą okładkę Youngblood numer 2 wybieramy. Czy tę green logo, czy tę purple logo? Słuchajcie, wybór należy do Was. Ja bym się skłaniał, podobają mi się obie, ale jakoś dzisiaj w nastroju letnim jestem. Bardziej do mnie przemawia ten taki po bożemu, trochę misjonarski kolor okładki po prawej, purple logo. Chociaż zielone postaci na tej mają też swój specyficzny czar. Takie tematy pierwszego świata będziemy dzisiaj poruszać na tej nawijce. To jest Youngblood numer 2, Rob Liefeld jeszcze w pełnej hucpie wydawnictwa Image. Numer pierwszy Youngblood, który omawiałem tutaj niedawno na jednej z nawijek, ukazał się w kwietniu, a to jest numer drugi, który ukazał się w czerwcu, więc no niby tylko 2 miesiące różnicy. Nie tak źle jak na to, o co się Roba Liefelda oskarżało i co potem będzie trochę miało miejsce, że tam czasami nawet to i rok potrafił między poszczególnymi, a przynajmniej parę miesięcy numerami minąć. No dobra, słuchajcie, to jedziemy. Zobaczmy, bo to jest też flipbook. W jednym z listów do redakcji Rob Liefeld mówi tak: słuchajcie, dostaliśmy negatywny feedback dotyczący tego, że pierwszy numer Youngblood to był flipbook, czyli taka przewrotka, z dwóch stron się zaczynała tak jak ten, więc w drugim już tego i w następnych już tego nie będzie. I co mamy? Flipbook. <laughs> Nie wiem, czy oni tam nie skoordynowali tego, ale jak Boga kocham, jest taki list, bo przeczytałem nawet list, słuchajcie, dla Was specjalnie się zawziąłem i przeczytałem nawet listy do redakcji. Tutaj też mamy różnicę w logach, ale już nie w kolorach. Nie, też, zaraz, chwileczkę, jest, ale nawet nie zauważyłem, może ślepy jestem. Patrzcie, tutaj też te brązowe odcienie, a tutaj kolor po bożemu. Tym razem decyzję zostawiam zupełnie Wam. Mi się podobają obie i to jest ShadowHawk. To nie jest już, to jest jakby Rob Liefeld, ale ja już tu widzę pewne jakieś takie ghostingi. Nie jestem dokładnie pewien, kto tutaj na tej okładce tak naprawdę gra pierwsze i drugie skrzypce. Podejrzane trochę to jest. Moim zdaniem jakieś duchy tutaj już harcują. Zresztą zobaczymy, że w środku, w przeciwieństwie do numeru 1, który był dosyć spójnym dziełem Liefelda według mnie, z wyjątkami malutkimi, to tutaj już będzie trochę takiego jakiegoś inkingu podejrzanego. No ale słuchajcie, zacznijmy od flipbooka. Co tu jest? Tu jest ShadowHawk. Podobna strona taka fanklubowa, jak była w jedynce. ShadowHawk to jest oczywiście dzieło Jima Valentino, który no, próbował stworzyć takiego bardzo edgy tego bohatera. Też to trochę wygląda a la Liefeld. Jima Valentino znamy wszyscy i kochamy z serii Guardians of the Galaxy, której wiele numerów i wspaniałego omnibusa nam po nim tutaj zostało. Inks Paul Scott i Richard Horry, zupełnie nieznani mi goście, trochę jakieś takie, no pewnie już powoli twory podpadające pod tego Liefelda. Zobaczcie, Valentino próbował trochę przeliefeldować samego Roba, no i trochę mu się tutaj udaje. Jest to trochę pustawe, wygląda to dużo gorzej niż Guardians of the Galaxy, szczerze mówiąc, no ale ma tu swój pewien specyficzny czar. Na przykład ten hatching tutaj to jest typowo Liefeldowy i chciałem zwrócić uwagę, że na tej okładce tu, odwróćmy ją sobie, Też jest to bardzo miodne, zobaczcie. W ogóle ta okładka jest całkiem, moim zdaniem, niezła jak na Roba Liefelda. Wszystko tutaj fajnie jest pokazane. Oczywiście jak ktoś nie lubi sposobu, w jaki <laughs> Rob Liefeld rysuje stopy, to mu się to na pewno nie spodoba. Przezornie ukrył tutaj resztę. No ale jak już wiecie pewnie z tych nawijek, ja akurat fanem Roba Liefelda jestem i to dużym, mi to nie przeszkadza. Ja się tym po prostu ekscytuję, bo mam do tego duży sentyment i gdzieś to uderza w moje struny różne. No dobra, no to słuchajcie, odwracamy, pokazałem tego Valentino. I tutaj niby, słuchajcie, wszystko tutaj robi Rob Liefeld. Creator, writer, penciler, inker. Jeszcze brakuje, żeby kolory nakładał. Nie, kolory dołożył Brian Murray. Ten sam ziom, który robił kolory w jedynce. No i cały vibe, zaczynając od papieru do podobnej strony otwierającej i tak dalej, utrzymuje się jeszcze z numeru 1 Youngblood. Kurczę, jak ja lubię ten inking. No, powiem Wam tak, ten sam ziom, Technical Assistant Richard Horry, ten sam, którego widzieliśmy na inkingu u Valentino, to musiał te tła mu robić, bo to nie jest tło, które Rob Liefeld mógłby zrobić, takie to widzicie, takie te cienkie linijki. Ja już mówiłem o tym ostatnio przy okazji jedynki. Te tła takie quasi komputerowo naniesione, bardzo technicznie wypracowane, to na pewno nie jest coś, co Rob Liefeld tam rzeźbił. Ja jestem pewien, że on korzystał tutaj z technicznej pomocy nie tylko w tych tłach, ale też trochę w inkingu tego wszystkiego. Słuchajcie, całość rozwija się fabularnie, bo przeczytałem. <laughs> Całość rozwija się na zasadzie powieści szkatułkowej, czyli <laughs> akurat czytałem o powieści szkatułkowej przy okazji Wiedźmina, którego niedawno czytam i przyszło mi to do głowy, bo tutaj też jest szkatułkowo, a szkatułkowo w języku Roba Liefelda to znaczy tak, że chłop narysował parę plansz randomowych z podobnymi bohaterami, narysował potem jakiś wstęp do komiksu Prophet, z którym nie miał co zrobić i potem na zasadzie szkatułki wszystko włożył <laughs> do jednej szkatułki i potem zobaczył, co z tego wyjdzie i nałożył literki. To jest chyba nawet dwóch czy trzech literników, którzy nakładają to. Zobaczcie, lettering trzech literników, co mogłoby moim zdaniem wskazywać na to, że to jest w ogóle jakiś taki miszmasz albo połączenie kilku różnych rzeczy, które pierwotnie do tego samego kotła trafić nie miały. Tak bym tutaj podejrzewał. Co więcej, uważam, że stawiam ryzykowną tezę, ale uważam, że tutaj ktoś już Liefelda ghostuje na inkingu. To jest jakiś już tam ten Marat Michaels, czy jakich on tam miał tych swoich tych. Bo o ile tutaj jest Liefeld, to dam sobie prawie tam głowę uciąć, że te pierwsze strony robi w większości Liefeld na inkingu. Ten jego charakterystyczny taki tusz, którego wielu próbowało potem naśladować i rysować tak samo jak on, ale nikt tego do końca tak nie robił już. Ze względu na jakąś taką bożą iskrę. I to widać tutaj. Tu już nie jest to. Ja bym tutaj widział może trochę Roba, ale pozostałe rzeczy, te małe takie kreseczki, zwłaszcza w nogach tego zioma tutaj, to nie jest ten level moim zdaniem już. I tutaj wracamy do Roba. Zobaczcie. <laughs> Tutaj leży Prophet, John Prophet, czy jak mu tam. I John Prophet to jest jakiś wynalazek z poprzednich wojen, czy coś, z jakiejś zamierzchłej przeszłości, który dzisiaj wyłania się z nicości po to, aby przekazać ludzkości swoje przesłanie. Ok? <laughs> Tyle wymyśliłem z tej fabuły. Tutaj jest uczony dialog Roba Liefelda, który opowiada nam całą historię. Wleciało jednym uchem, wyleciało drugim.
No i tutaj to, co mnie w tym jeszcze tak kręci i co w tym sprawia, że to jest taka nuta sentymentalna we mnie się gdzieś tam uderza, to jest to, jak bardzo to przypomina tę jedynkę. Gdzie jeszcze tuszuje Liefeld, to naprawdę bardzo przypomina ten pierwszy numer i z podobną miodnością go sobie oglądam. Zobaczcie tutaj, czy to jest cały Rob Liefeld, czy te muskuły tu, to jest coś takiego, co byśmy sobie dali głowę uciąć, że to jest podobnie jak w przypadku X-Force. Ja bym dał sobie tu, no przynajmniej, może nie, że uciąć palec, ale bym dużo postawił, że tutaj jednak już trochę tych niestety studyjnych ghostów mu pomagało, przynajmniej jeden. No i nie robi to już takiego wrażenia dynamiki jak ten numer pierwszy albo te numery X-Force, które w pełni tuszował Rob Liefeld. Jest zasadnicza różnica między tuszem Roba Liefelda i tuszem Scotta Williamsa, chociaż pozornie wyglądają podobnie. Jak tak patrzę na tę twarz, no to pozorne podobieństwo do Scotta Williamsa jest nieuniknione, bo to jest podobny taki hatching, podobnie ta krecha jest taka od grubej do cienkiej, jakby ktoś żyletką jeździł albo coś, albo takim, no sami zresztą wiecie, jak znacie Jima Lee, no to podobieństwo wam się samo narzuca pewnie. Tutaj znowu wracamy do Roba Liefelda. Jestem coraz bardziej przekonany, że tu oni się trochę podzielili. Karty, wydaje mi się, są takie same w dwóch wydaniach. Zobaczcie, Youngblood Bedrock i Youngblood Die Hard. <laughs> Die Hard. Ale to chyba nie szklana pułapka, bohater, tylko rzeczywiście Die Hard. Ale suchar z rana. <laughs> To na pewno wytnę. Nie, to było naprawdę poniżej nawet dna. A tam nawet jeszcze ktoś od spodu puka. <laughs> Ale fajnie wyglądają te postaci. Kurczę, naprawdę fajny kolor, to wszystko takie właśnie, tu dopiero wchodzi właśnie to, co lubię w Liefeldzie, czyli zobaczcie, o, tutaj ten drugi ziom. Nie ma to sensu, wszyscy się patrzą w nicość i ze sobą walczą i prowadzą nieustające dialogi, z których nic nie wynika, ale jaka tutaj jest fajna jakość tej krechy. Znowu takie te efekty tła, których sam Liefeld nie robił. Bardzo fajnie to wygląda, bardzo lubię to. Fajnie, że wraca tutaj Rob na inkingu. To jest ciekawe, to też było w jedynce, to jak on to robi? Jakimś technicznym tym, czy to jakieś może wczesne komputerowe efekty? Zagwozdka, bo to na pewno nie jest Rob. Tutaj tak samo ten kolor ciekawy, to się później nigdzie indziej nie pojawi. To są takie rzeczy, które robiono tylko wtedy, kiedy jeszcze nikt nie wiedział, jak to robić komputerowo, wiecie? Ten niebieski. To też w jedynce było. Tutaj te kolory, zobaczcie, to jest... Dzisiaj tak już się nie robi. Dzisiaj tego tak nikt nie wymyśli, bo to wtedy ludzie nawet nie wiedzieli, jak to wyjdzie do końca w druku. Bo to była taka nowa technologia przecież 92, nie? To ledwo tam gdzieś zdzipiało, ludzie zrobili eksperymenty, to nie jest tak jak dzisiaj, że to, co masz na ekranie, to mniej więcej się pokaże w druku. Może być ciemniejsze, może być wyblakłe, może być coś, tylko to w ogóle nie wiedzieli, co będzie. Te włosy, kto wie, czy one były w takim kolorze, czy oni w ogóle widzieli te kolory jakoś tam, które odpowiadały temu, co będzie w druku. Ja bym tutaj nie był taki pewien, że to wszystko jest takie proste, słuchajcie.
Znowu kolejny przykład na to, że moim zdaniem tutaj tuszuje ktoś inny. Zobaczcie, no i powiedzcie mi, czy to jest Rob Liefeld? Właśnie ten z tych poprzednich stron. O, zobaczcie, jaka ta krecha tutaj żyje. Tu jest taka agresywna, taka niepewna trochę siebie, a przy tym bardzo taka mnoga i miodna. Natomiast tutaj mamy już do czynienia z takim trochę skostnieniem tego. I to skłania mnie do podtrzymania mojej tezy, że tutaj Liefeld już się trochę mieszał z innymi. Tak samo te roboty to jest Liefeld raczej. Te twarze tutaj nie jestem już taki pewien, chociaż niektóre elementy, jak ta krew tego zioma albo to ubranie, to na Liefelda mi wskazują. Także no, taki trochę już mixed bag, ciekawe. Muszę sobie przypomnieć numer 3, bo nie pamiętam tych Youngbloodów. No ale całość się kończy naprawdę fajnym splashem, słuchajcie. No jakby mi ktoś dał taki splash w oryginale, to bym się wcale nie obraził, a wręcz bym przyjął naprawdę z wielką chucpą, bo coś jest takiego w tych komiksach, że to do mnie przemawia. Patrzę na to, to nie ma zupełnie sensu kupować kredensu. I ci bohaterowie prowadzą dialogi, z których nic nie wynika. Tu równie dobrze mogłoby nie być w ogóle tekstu. Ten ziom, że się nazywa Kirby, to jest wspomniany chyba 7 razy tutaj, na każdej stronie jest wspomniany ten Kirby i zupełnie nie wiadomo, co on wnosi do tego komiksu. Zupełnie nie wiadomo, kim jest ta grupa. Nie domyśliłem się, czytając ten komiks Youngblood, czy ta grupa to jest grupa jakichś bohaterów, czy jakiś support, czy to coś, co to w ogóle jest. Nikt nic nie wie, no ale co miodne, to miodne. <laughs> Mogę na to patrzeć, kurczę, naprawdę długimi minutami i się tym podniecać. Jest coś takiego magicznego w Robie Liefeldzie, że to na człowieka wyłazi z tej strony, że to człowieka chwyta jakoś, no przynajmniej mnie to chwyta jakoś za komiksowe serce. Słuchajcie, dużo radości widzę w tych starych Youngbloodach. To jest, czytać tego to niepodobna tu wyciągać z tego wniosków, bo to było tak jak mówię, na zasadzie tam zrobić parę planż i zobaczyć, coś z tego wyniknie. To zgoda. No ale z pewnym takim dystansem, estetyka to jest patrzenie na rzeczy przez dystans przede wszystkim, nie? No bo można rzecz oglądać bardzo bezpośrednio, ona wtedy może nam się, no, trudno o walor estetyczny w czymś, co my widzimy bardzo na świeżo, musimy się do tego dopiero przyzwyczaić. Jedną z kategorii estetyki jest właśnie dystans. I właśnie z dystansu tych 30 lat, które mijają od tworzenia tych numerów Youngblood, ja myślę, że to trochę cieplej dzisiaj na to wszyscy patrzymy. Ja bym naprawdę łyknął jakiś trade paperback, popatrzył sobie, przekartkował, jak to wszystko ewoluowało. Tam Rob Liefeld też zmieniał inkerów przecież potem. Ja sobie bardzo cenię te pierwsze numery, w których on inkował sam siebie, zwłaszcza wtedy, kiedy nie było to ghostowane. I cenię sobie każdą planszę, która przez Roba była tuszowana, bo sprawia mi ona dużo przyjemności. No mimo, że to wszystko powinno nie działać, a jakoś działa. Dzięki wszystkim, jeżeli podobają Wam się moje nawijki, to bardzo proszę zasubskrybujcie kanał, polajkujcie, skomentujcie, bo to zawsze coś daje. Tymczasem borem lasem życzę Wam miłego dnia, miłego weekendu, dobrego tygodnia czy wieczoru i do następnej nawijki.